Cześć, dobry wieczór, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny, piątkowy wieczór. Za co jesteś wdzięczny, za co jesteś wdzięczna? Proszę, wymień choćby jedną wdzięczność tutaj w komentarzu, a w swojej głowie, w swoich myślach proszę zbombarduj swoje myśli pięknymi, wspaniałymi, cudownymi chwilami, które wydarzyły się właśnie dziś. A cytat brzmi: piątek 13 to jest dzień pechowy. To jest tylko i wyłącznie cytat, na który należy zwrócić uwagę. Czy faktycznie go chcesz do siebie przyjąć? Słowa mają moc, więc jeżeli przyjmujesz takie założenie, że piątek 13 jest dniem pechowym, zacznie przekładać się to na twoje życie. Zaczniesz doszukiwać się problemów w tym dniu. A więc spróbuj odwrócić ten schemat. Jutro będzie sobota 14, zwykły dzień. Piątek 13 w twoim życiu jest to również zwykły dzień. A więc spróbuj od dziś, aby każdy jeden kolejny dzień był dniem wspaniałym, niezwykłym, nieprzesądnym, a dniem wspaniałym, cudownym, najlepszym na świecie. A zacznij to każdego wieczora, aby następny dzień był wspaniały, bądź wdzięczny wieczorem. Cudownego, wspaniałego wieczoru w ten piątek 13 i do zobaczenia już jutro. Pozdrawiam z Bogiem, cześć. Pa.